Hej, cześć, siemano wam wszystkim, z tej strony BerciKK i dzisiaj zagramy sobie w tą oto piękną grę. Ja ją kiedyś grałem, ale jakaś aktualizacja niby była i czas spróbować jeszcze raz. Nie wiem, czy ten dźwięk nie jest za głośno. To od razu może dam nową grę. Niech dzieje, co ma się dziać. A, a ja później będę mieszał tym dźwiękiem. Od razu mówię, kiedyś grałem w tą grę. Nigdy w sumie chyba nie udało mi się przejść, bo zaczynałem się bawić questami pobocznymi. I no i nigdy nie udało mi się ukończyć. A teraz jakaś aktualizacja była na dwudziestolecie, jak nie mylę. O dobra, posłuchajmy. Gra wygląda tak, jak wyglądała. Zobaczymy, jak to będzie na filmiku. Mi tu na razie wszystko ładnie, płynnie chodzi.
Hej, ty! Nareszcie, dość już tego spania. Nie udało ci się przekroczyć granicy, prawda? Pojmali cię cesarscy, tak jak nas i tamtego złodzieja.
Przeklęci gromowładni. Dopóki się nie pojawiliście, w Skyrim panował spokój. Cesarstwo działało potulnie i leniwie. Gdyby cię nie szukali, ukradłbym tego konia i byłbym już w połowie drogi do Hammerfell. Hej ty! Nie powinno nas tu być, ani ciebie, ani mnie. Cesarstwu zależy jedynie na dorwaniu gromowładnych.
Wszyscy jesteśmy braćmi i siostrami w kajdanach, złodzieju.
Zamknąć mordy!
A jemu co się stało, a?
To Ulfric Gromowładny, prawdziwy najwyższy król Skyrim.
Ulfric, jarl Wichrowego Tronu. Jesteś przywódcą buntu. Ale skoro cię złapali... O bogowie! Dokąd oni nas zabierają?
Nie wiem, dokąd zmierzamy, ale Sovngarde czeka.
Nie, to niemożliwe! To jest niemożliwe!
Ej, z której wiochy cię przywiało, koniokradzie?
A co cię to obchodzi?
Ostatnią rzeczą, o jakiej pomyśli Nord, powinien być dom.
Rorikstead. Ja pochodzę z Rorikstead.
Panie generale, kat już czeka na skazańców.
Tak.
Dobrze, miejmy to już za sobą.
Shor, Mara, Dibella, Kinaret, Akatosh! Bóstwa, proszę, pomóżcie mi!
Patrzcie! Generał Tullius, zarządca wojskowy. I zdaje się, że są z nim agenci Talmoru. Przeklęte elfy. Na pewno maczały w tym swoje paluchy. A, Helgen. Kiedyś byłem zakochany w dziewczynie z tego miasta. Nie zaglądałem tu od paru lat, ale wygląda tak, jak je zapamiętałem. Zabawne. Gdy byłem mały, cesarskie mury i wieże dawały mi prawdziwe poczucie bezpieczeństwa.
Tato, co oni robią?
Wejdź do środka, maluchu.
Dlaczego? Chcę pooglądać żołnierzy.
Do środka. Już.
Tak, tato.
No. Do domu.
Więźniów z wozów! Migiem!
No.
Dlaczego się zatrzymujemy?
Jak myślisz? Koniec trasy. Chodźmy. Nie powinniśmy niebiosom kazać na nas czekać.
Nie, zaczekaj! Nie jesteśmy buntownikami!
Przyjmij śmierć z godnością, złodzieju.
Musisz im powiedzieć! Nie braliśmy w tym udziału!
Podchodzi do okienka, gdy usłyszycie swoje imię.
To pomyłka!
Po kolei.
Cesarstwo kocha swoje przeklęte listy.
Ulfric Gromowładny, Jarl Wichrowego Tronu.
To był dla mnie zaszczyt, Jarlu Ulfriku.
Ralof z Rzecznej Puszczy. Lokir z Rorikstead.
Nie, nie jestem buntownikiem! Nie możesz tego zrobić!
Stój!
Nie zabijesz mnie!
Łucznicy! Jeszcze ktoś myśli o ucieczce?
Zaraz. Ej ty, podejdź tu. Kim jesteś?
Tak, i zaczynamy naszą przygodę, tworzymy sobie postać. E, od razu powiem, nie oświecić w komentarzu. Nie wiem w sumie, czemu tu trafiliśmy, jak nas złapali, na czym nas złapali i to chyba nigdzie nie jest wy-, wyjaśnione, wytłumaczone. Chyba że jest, tylko ja tego nie uchwyciłem. I tak, zaczynamy przygodę od wybrania klasy. W sumie, no nazwijmy to rasa, klasa. Ja zawsze, jak dobrze kojarzę, brałem mrocznego elfa, bo lubię bawić się magią i chyba też będzie tak tym razem.
No, wybierzemy tego. Co myszką muszę tu operować? No myszką. Płeć to oczywiście tak. Tu mogę. Może jakiś domyślny i po prostu go zmodyfikujemy. Tego na przykład, tylko odcień skóry. O, oczywiście będziemy takim prekoksanem. Czasami mieczem będziemy walczyć. Oczywiście od razu mówię, ja nie będę nie wiadomo ile spędzał na, na tworzeniu tej postaci. Bo i takiej w sumie rzadko co widać. Barwy wojenne żadnych nie chcemy. Kolor barw wojennych do wywalenia. Patrz. Kształt nos. Nie wiem, to zostawię, to zostawię. To zostawię, zostawię, zostawię. Marszczki wyłączę. Kolory wszystkie te powyłączam. I czoła. Oczy. Kształt oczu. Może taki. O, i zrobimy takie. O, takie coś. O. Tak. Od razu mówię, to jest takie właśnie szybkie. Kurwa, cienie do powiek. Um, szybkie tworzenie postaci, bo tak rzadko kiedy tą postać się widzi. A może takie. O, coś takiego. Kształt brwi, wysunięcie brwi zrobimy tak. Usta, kształt ust. No więc te są spoko. Nie wiem. Kolor ust. Taki o dam. O, i teraz włosy. Zrobimy z... O, może coś takiego. Damy mu. O, no. Zaraz jak najbardziej obfity.
Że w sumie takiego. O. Koloru włosów. No zostawię może taki, jak jest, jakiś ciemny taki. No i dobra. Gotowe. Tak. I jak się nazwiemy? Nie wiem. To może będzie mój Janusz. To będzie mój Janusz. I tak w sumie tego imienia nie widać. To będzie Janusz.
Znowu uchodźca? Bogowie chyba naprawdę was opuścili, mroczne elfy. Kapitanie, co z tym? Nie ma go na liście.
Nie obchodzi mnie, czy jest na liście. Idzie z całą resztą gromadki.
Wedle rozkazu, kapitanie. Przykro mi. Twoje szczątki zostaną odwiezione do Morrowind. Za kapitanem, więźniu.
O, Morrowind. A sam idzie. Nie do końca pamiętam.
Ulfriku Gromowładny, niektórzy w Helgen mają cię za bohatera. Lecz bohater nie używa potęgi głosu, by zamordować swego króla i uzurpować sobie prawo do tronu. Rozpętałeś wojnę, pogrążyłeś Skyrim w chaosie, a teraz cesarstwo z tobą skończy i przywróci pokój.
Co to było?
To nic takiego. Kontynuujcie.
Tak, generale Tulliusie. Trzeba odprawić ostatnie obrzędy.
Polecamy wasze dusze Eteriusowi. Niech spłynie na was błogosławieństwo boskiej ósemki.
Będę twoją pierwszą ofiarą!
Gdyż to wy... Jak sobie życzysz.
Szybka akcja.
No dalej! Nie będę tu czekać cały dzień!
Szybko zakończyć.
Sovngarde woła!
Sovngarde to jest chyba tam jakiś ich e, dla zmarłych.
Moi przodkowie patrzą na mnie z dumą, cesarscy. Możecie powiedzieć o sobie to samo?
Oj.
Wy cesarskie gnidy! Śmierć gromowładnym!
Nieustraszony, aż do śmierci.
No dobrze, bierzemy następnego więźnia.
Znowu, słyszysz?
Powiedziałam, następny więzień.
Twoja kolej, więźniu. Bez wygłupów.
No, no to teraz my. No to szybka, króciutka seria. Jeden odcinek i koniec gry.
Cóż to ma być na otchłań?
Wartownicy, co widzicie?
Nic. Nikt nie zauważył ogromnego kurwa smoka.
Wow. Rozpętał piekło.
Hej, mroczny elfie, wstawaj! Dalej, bogowie nie dadzą nam kolejnej szansy.
Co?
Tędy!
Dobra. I tu zaczynamy naszą rozgrywkę. Już mam władzę nad postacią, nie tylko nad kamerą.
Ulfriku, cóż to? Czyżby legendy okazały się prawdą?
Legendy nie palą wiosek.
O, ale rozmazany.
Musimy się ruszyć natychmiast!
Przez wieżę! Dalej!
No dawaj, prowadź.
Chodźmy!
Ale przeżyją.
Oczywiście, no ja tam niektóre rzeczy jeszcze pamiętam. Co i jak.
Musimy oczyścić.
Uciekniemy przez wieżę!
Więc to nie jest tak, że na przykład na ślepo to robię.
Tutaj! Wracaj! Gromowładni odpłacają krwią za krew!
O, palisz się. Wiesz?
Zobacz, czy tędy da się wyjść. To długi skok, ale powinno ci się udać. Trzymaj się! Może znajdziemy...
O, a ja mam iść sobie, a on sobie znajdzie inną drogę. Też fajnie. Dobra, ja mam ręce. To czemu ja cokolwiek szukam?
Haming, chodź do mnie, szybko! Dzielny chłopiec, świetnie ci idzie.
O, chodź tu, dziecko.
Tak jest, synu.
Koron!
Nie zawiedź mnie.
O bogowie! Wszyscy cofnąć się!
Na tym se stoimy w dupie.
Wciąż żyjesz? Jeśli nie chcesz zginąć, trzymaj się blisko mnie! Gunnar, zajmij się chłopcem. Ja muszę znaleźć generała Tulliusa i pomóc w obronie.
Niech bogowie mają cię w opiece, Hadwarze.
A twarz. Dopiero co chcieli mnie ścić.
Trzymaj się muru!
Spoko.
Wystrzelić wszystkie strzały! Ale Tullius!
Ale te smoki dalej ładnie wyglądają.
Szybko! Za mną!
Nie powstrzymam krwawienia.
Oj, przykro mi.
Powiedz mojej rodzinie, że dzielnie walczyłem.
Chodź, daj mi rękę, zabiorę cię stąd.
Hadwarze! Do grodu żołnierzu!
Kurwa. Tyle tutaj jest dialogów dookoła, że...
Zostaliśmy tylko my! Trzymaj się blisko! Ralofie! Ty przeklęty zdrajco! Zejdź mi z drogi!
Uciekamy, Hadwarze! Tym razem nas nie zatrzymasz!
Dobrze! Mam nadzieję, że ten smok zabierze was wszystkich do Sovngardu!
O, rzucił kimś.
Hej, ty! Szybko do grodu!
Nigdy tego nie widziałem.
Za mną, więźniu! Idziemy!
Idziemy z Ralofem.
Tędy! Chodźmy!
Dobra.
Nigdy nie zauważyłem, żeby był tamtą postacią.
Spotkamy się w Sovngardzie, bracie. Nie. Chyba tylko nam się udało. Nie powinniśmy narzekać. Bez tego smoka bylibyśmy znacznie niżsi i mniej rozmowni.
No.
Czekaj.
Trzeba wi- widzieć też pozytywy.
Może uda mi się to z ciebie ściągnąć.
No to ściągaj.
Masz. Możesz wziąć sprzęt Guniara. Nie będzie mu już potrzebny.
Teraz bierzemy wszystkie ciuszki,
Dobra.
przedmioty, wszystkie, buty, to toporek.
Zakładaj zbroję i machnij parę razy toporem. Poszukam jakiegoś wyjścia. Musimy ruszyć, zanim smok zniszczy warownię.
O, R się chowa.
A, tu zamknięte. Sprawdźmy tamtą bramę.
Dobra, brama też zamknięta.
Z naszej strony nie można tego otworzyć.
Dalej, żołnierzu!
O, ktoś tu idzie.
Cesarscy, kryć się!
Ruszaj się!
O, i to jest pierwsza walka.
Otwórz tę bramę.
Wiem, że gdzieś są chyba tutaj statystyki, co, jak, gdzie, po co, dlaczego.
Wolność albo Sovngarde!
Gromowładni nie mogą uciec. Dalej! No dalej!
O.
Co robisz?
Czemu, kurde?
Co robisz?
Ta walka aż taka trudna była? Nie ma odwrotu. Ty też jeszcze.
Może jeden z tych cesarskich miał klucz.
Ech. Oni mają teoretycznie, widzę, że lepszą zbroję. Ja to na razie będę brał tylko... W sumie wszystko będę zbierał, później to się popierdziela.
Masz klucz? Zobacz, czy otworzy te drzwi.
No, inwentory, najpierw broń. To ma dziewięć. O, weźmiemy sobie dwa miecze. Strój ciężki. Nie chcę ciężkiego, wolę lekki pancerz. Lekkie buty. Lekkie te karwasze. O.
Dobra. I mamy teraz tutaj klasa pancerza pięćdziesiąt osiem. Udźwig mamy jeszcze spory. Klucze mamy jeden klucz. O kurde. Już straciłem. Teoretycznie mogę wam pokazać taki pyk. Magia. Niszczenia. Nie, na, od, na odwrót. O, i możemy operować już magią.
Otworzyć te drzwi.
Tutaj mogę przeszukać. Kurde, ale ciemno. To jest jakaś komnata.
Zobacz, czy otworzy te drzwi.
E, oczywiście jak to na początkowych etapach gry bierze się wszystko, żeby później posprzedawać. Ale nie, nie, o, nawet już jest jakiś mamy. Kurde, ale tu ciemno. Będę musiał sobie jakąś pochodnię znaleźć. A tu jest do Skyrim. Do Skyrim nie idziemy. Bierzemy nie na sprzedaż. Dobra. Dobra, lecimy tam do niego. Nie wiem, ja cały czas sprintuję, czy nie. Bo on już się nie może doczekać. Ale ze względu na to, że jesteśmy mrocznym elfem, to będziemy operować tą magią.
Wynośmy się stąd, zanim smok zwali na głowy całą wieżę.
Nie potrzebuję. Dobra, nie będę tak jakieś tam marchewki. Ale nie no, faktycznie coś kurde ciemno to.
Uwaga!
Nie wiem, czy to ja mam jakąś słabą tą jasność, czy to po prostu taki klimat.
Cholera! Ten smok łatwo się nie poddaje.
Wy tam możecie gówno widzieć.
Bierz, czego tam potrzebujesz i ruszajmy!
Może to jest dziennik zadań. Dobra, zostawię na razie ten dziennik zadań. Ustawienia, że to będzie. Grafika. O, jasność. Damy tak dotąd na razie. Zobaczymy.
Smok puszcza wszystko z dymem! Muszę zebrać więcej mikstur.
Ja to na przykład.
Śmierć cesarstwu!
Więźniowie uciekają!
Gromowładni! Zapchleni zdrajcy!
Ach, I już! Tylko na tyle cię stać!
O, niski poziom magii.
Dość!
Praca zespołowa.
To chyba magazyn. Co chcesz i chodźmy dalej.
Dobra, zaczniemy od przeszukiwania tego. Żelazka nie potrzebuję. No to zabieram. Chlebek sobie zabieram. Wino zabieram. To to zabieram, bo później do mikstur się poprzydaje. A to tutaj tak mało było w tym miejscu? Tu ich przeszukałem. Tu mam beczkę, dobra, bierzemy wszystko. Kosz żadnego nie potrzebuję, to też. Worek ziemniak. One akurat mało co ważą, a czasami się przydają. Pusty kosz. A tutaj widzę jeszcze to, sól. Jajko sobie też wezmę.
Już? Chodźmy dalej.
No dobra, no powiedzmy, że już.
Mam cię!
Coś się tu leje?
Niech cię Talos! Jucha trolla! To sala tortur! Słyszysz to? To dalej!
Skyrim należy do Nordów!
No, co, co się stało? Ej. Ej, halo? No nie gadaj. Gra mi się zwiesiła. Nie wiem, czy nagrywanie się też zwiesiło. Ale... Pauza. Dobra, wracamy. Były jakieś małe problemy techniczne. Nie wiem, co się stało. Po prostu gra się zwiesiła i musiałem kawałeczek przejść sam.
Jucha trolla! To sala to... Słyszysz to?
O, już się leją.
Skyrim należy do Nordów!
Czy był z tobą Jarl Ulfric?
Nie, nie widziałam go od czasu pojawienia się smoka.
Lepiej ruszajmy. Chodź!
Ja sobie to poprzeszukuję jeszcze oczywiście.
Zamknięte. Zobacz, czy wytrychy nie załatwią sprawę. To złoto może nam się przydać, gdy już stąd wyjdziemy.
O, jestem przeciążony.
Łap! Wszystko, co może się przydać i ruszajmy.
Broń.
Musiał pójść tam. Tarcza. To na pewno lepsze, ciężkich nie chcę. To lepsze. To lepsze. Lepsze, bo chyba nie miałem w ogóle. Ciężkiego hełmu nie chcę. Lekki pancerz biorę. O, tarcza. Nowa upuść. No i kurwa, dalej, bo nie, no to jest okej. Dobra. O, tutaj jest książka. Z tego co wiem, to warto wszystkie książki e, czytać, bo za niektóre jest exp. O, i tutaj system lockpickingu. E, ruszamy tutaj, ustawiamy górę. Poruszamy dolną. O, i za pierwszym się udało. Iskry. Jak za darmo to wezmę. Tu z niego chyba wszystko wziął, bo to zwiększa mi punkty magii. Że wtedy jest to kurde słaby. O, tutaj też możemy otworzyć. Będziemy mieli trochę punktów doświadczenia, bo tutaj jest, no to znaczy pewnie wszyscy wiecie, ale chociaż może się ktoś trafi, kto jeszcze nigdy nie grał i nie widział Skyrima, to to jakiej broni używamy, mamy, ma wpływ na to, co, jakie punkty doświadczenia dostajemy. Umiejętności tutaj są wszystkie, drzewka zniszczenia, przywracania, przemiany, magia, jakieś kowalstwa, odpowiednia ilość broni, kradzieże, alchemia, więc trochę tego jest. Dobra, idziemy dalej. Łuku nie mam. No pootwieramy sobie zdobyć ten punkt umiejętności. No, otwórz się. O, i tutaj mamy otwieranie zamków wzrasta do szesnastu. Też otworzę. Nie wiem, skąd mam piętnaście aż wytrychów. O, mieszek ze złotem, przeszukaj. Moczka kostna złoto. A tutaj miałem kogoś do pytania? Nie. Dobra, lecimy dalej.
A tu mamy mocz koszt. A, od razu przepraszam, jak tam nie będę mógł się potrafić wysłowić, ale czasami tak się zdarza.
Pośpieszmy się!
E, złoto, złoto, złoto. Dobra.
Tędy!
Stoicie? Dobra. No to teraz jak stoimy, to szybki zapis i tutaj zakończymy pierwszy odcinek.
Lepiej trzymać się tu razem.
Zaraz chyba przejdę od razu do nagrywania drugiego.
Pośpieszmy się!
Będzie jakoś dwadzieścia pięć trzydzieści minut, to chyba optymalny czas. I dziękuję wam wszystkim za oglądanie.
Tędy!
Pamiętajcie o zostawieniu komentarzy, o jakieś porady, jakieś ustawienia, dźwięk głośniej, dźwięk ciszej, co mogę zrobić, żeby te materiały były bardziej jakościowe.
Lepiej trzymać się tu razem.
Na przykład wiem, że pewnie będzie sytuacja, że będę po prostu się zamykał i dał, skupiał się, przeszukiwał.
Pośpieszmy się!
Ale jeszcze nie jestem przyzwyczajony do takich
Tędy!
rzeczy typu nagrywanie. Więc z góry wam wszystkim dziękuję i przepraszam za w niektórych momentach ciszę. Do zobaczenia w następnym.
Lepiej trzymać się tu razem.